Moi drodzy, serdecznie Was witam na kanale w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Kochani, jestem w lesie, jak widzicie. I kochani, takie luźne myśli mi przyszły a propos wiary. A propos wiary zgodnie z definicją biblijną, oczywiście. Jedyny werset, który definiuje wiarę w Biblii, to jest w liście do Hebrajczyków, rozdział 11, werset 1. I tam jest napisane tak. A wiara jest pewnością tego, czego się spodziewamy, przeświadczeniem o tym, czego nie widzimy. Oczywiście wiara jest stanem serca, prawda? Też jest w tym rozdziale napisane w następnych wersetach, że kto do Boga przystępuje, musi uwierzyć, że On istnieje i nagradza tych, którzy do Niego przychodzą, przystępują. Więc kochani, <clears throat> myślę, że wiara jest bardzo ważną rzeczą. No ale czym jest ta wiara? No właśnie, z tą wiarą to jest ciekawa sprawa, bo gdziekolwiek człowiek pójdzie, to wszyscy mówią, że wierzą. Natomiast jak przyglądam się swojemu doświadczeniu, czy też doświadczeniu innych ludzi, to się sam zastanawiam, no, czy ja mam <laughs> w ogóle wiarę, tak? Jakąś tam pewnie mam, ale powinienem wzrastać w wierze. Więc no właśnie, czym jest wiara? Czy to jest wiedza? Czy to jest wiedza, którą mamy z Biblii o Bogu, o stworzeniu, o nas samych, o Kościele, o wierzących, o Chrystusie, o Ojcu, o Duchu Świętym, o narodzie izraelskim? Czy to jest wiara, moi drodzy? To jest po prostu dla mnie wiedza. Jest jakiś podręcznik, Biblia się nazywa, Pismo Święte to jest inna nazwa tej samej księgi. Więc kochani, można czytać i nabywać wiedzę. Można czytać również inne opracowania, inne książki, można słuchać kazań. Kochani, możemy sobie głowę naładować wiedzą i możemy myśleć, że mamy wiarę. No tak. <clears throat> No ale wiecie, jak to sprawdzić, czy my mamy wiarę, moi drodzy? Czy tylko wiedzę? Musimy zobaczyć, jak żył i funkcjonował Jezus. Musimy zobaczyć, jak żyli i funkcjonowali pierwsi chrześcijanie. To myślę, że po części możemy dostać odpowiedź, czy my w ogóle wierzymy. Czy my żyjemy i funkcjonujemy zgodnie z przeznaczeniem, do którego Bóg nas powołał.
Słowo Boże mówi, że sprawiedliwy z wiary żyć będzie, tak? Więc jeżeli jesteśmy zbawieni, jeżeli jesteśmy ludźmi, którzy doświadczyli nowonarodzenia, jeżeli uwierzyliśmy i przyjęliśmy Boży dar sprawiedliwości w Chrystusie Jezusie, przyjęliśmy zbawienie, przyjęliśmy Zbawiciela, przyjęliśmy Jego Ducha, tego Ducha Jezusa Chrystusa, przyjęliśmy pieczęć usynowienia, Ducha Świętego, Ducha Synostwa. Więc kochani, no niby wszystko mamy, więc ja się pytam, dlaczego nasze życie wygląda bardzo często tak mizernie? Dlaczego tak wiele pytań mamy? Dlaczego tak mało widzimy Boga w swoim praktycznym doświadczeniu? Dlaczego no, tak naprawdę możemy, my jako Europejczycy możemy słuchać, że gdzieś tam w Azji, w Ameryce Południowej, w Ameryce Środkowej, w Chinach, gdzieś tam, na Bliskim Wschodzie, tam Bóg działa, tam się dzieją znaki uzdrowienia, uwolnienia, zmartwychwskrzeszenia. Dlaczego w tej Europie, dlaczego w tej Polsce, dlaczego tutaj w Dolinie Kłodzkiej jakoś nie widać i nie słychać, żeby było przebudzenie? Takie, wiecie, troszkę większe niż jest dzisiaj, bo jakieś tam mamy, prawda? Natomiast mi chodzi o to, że jak Jezus się poruszał po tej ziemi, jak pierwszy Kościół się poruszał, to oni chodzili w mocy. Oni mieli objawienie żywego Boga, oni żyli w tym Bogu, żyli przez Boga i ten Bóg w nich i przez nich się wyrażał. I ludzie wkoło byli błogosławieni. I ludzie wkoło przychodzili do nich, tak jak do Jezusa, tak do pierwszego Kościoła z potrzebami. Ludzie mają różne potrzeby. Na przykład potrzeba uzdrowienia, na przykład potrzeba poznania przeznaczenia, które Bóg do życia ludzi ma, na przykład potrzeba uwolnienia z wpływów demonicznych, czy być może z opętań, na przykład potrzeba poznania Boga, poznania takiego, nie wiem jak to powiedzieć, potrzeba przynależności na przykład do danej grupy ludzi i poznania Boga w ramach funkcjonowania w danej grupie ludzi. Oni mieli wszystko wspólne, tak? Oni się wszystkim dzielili i ludzie, kiedy się przyłączali do nich, no to doświadczali też tego Chrystusa, który nie tylko w nas jest, ale tego Chrystusa, który pośród nas się przejawia. Więc, kochani, tam gdzie jest Jezus, tam jest błogosławieństwo. Więc, kochani, dlaczego to wszystko wygląda tak mizernie?
Powiem wam szczerze, że tu w lesie, no, oko moje się cieszy. Czy to jest zima, czy to jest jesień, czy to jest wiosna, czy to jest lato. Jak jestem na łonie przyrody, to naprawdę oko moje się cieszy. Coś mnie gryzie, muszę się podrapać. Mrówki, nie mrówki, jakieś inne insekty, kochani. Cały świat walczy o przeżycie. Jedno zjada drugie, aby przeżyć. Tylko Jezus Chrystus się poświęcił dla nas. No właśnie, co ja chciałem powiedzieć? Aha, że się cieszę, że jak patrzę na... Mam radość, po prostu mam radość, że jestem tutaj, że widzę jeszcze resztki jakiegoś tam stworzenia, które Bóg stworzył mocą swojego słowa. No i wiecie, ładne kolory, ładne zapachy, wiaterek, po prostu przyroda w całej pełni. I to naprawdę jest dla mnie radością, że jeszcze mogę doświadczać takiego środowiska. Natomiast wiecie, jak spotykam się z ludźmi wierzącymi, to bardzo często zamiast się cieszyć, zamiast się radować, to w moim sercu coś pęka. W moim sercu coś pęka, dlatego że ludzie żyją światem, ludzie żyją takimi rzeczami przyziemnymi, rzeczami, o których Jezus mówił, żeby tym nie żyć, żeby tego nie szukać, żeby o to nie zabiegać. Ewentualnie są też mózgowcy tak zwani, którzy mają wiedzę z różnych dziedzin, również tą biblijną, i to są mózgowcy, co do rana by siedzieli całymi dniami i dyskutowali o wersetach, o przecinkach, czy było coś z dużej litery, czy z małej litery, czy w tej Biblii jest werset napisany prawidłowo, a może w tamtej Biblii jest, w tamtym tłumaczeniu jest bardziej prawidłowo. Kochani, ja mam dosyć takiego chrześcijaństwa. Jeżeli my, jako osoby wierzące, mówimy, że Chrystus Jezus jest w nas, to znaczy, że chyba powinniśmy Go widzieć osobiście w swoim życiu, jak również powinniśmy być naczyniami, które On używa na chwałę swoją, na chwałę Ojca, prawda? Więc gdzie to jest? Jeszcze raz się pytam, gdzie to, moi drodzy, jest? To ja muszę do Warszawy na konferencję jechać, żeby z Anglii albo ze Stanów ktoś przyjechał, powiedział jakieś jedno zdanie, to wtedy będzie przebudzenie? To wtedy zobaczy znaki? To wtedy zobaczy cuda? To wtedy <laughs> zobaczy uzdrowienia? To przyjedzie z Ameryki ktoś, czy z Anglii, czy nie wiem, <laughs> czy z Afryki ktoś, kto jest bardziej namaszczony niż my? Kochani, przecież ci ludzie mają to samo namaszczenie, co było na Jezusie, a więc i my mamy to samo namaszczenie, które było na Jezusie.
Gdzie to jest? Moi drodzy, gdzie to jest? Wiecie, ja już z bezsilności, z bezradności się uśmiecham. Wiecie co, moim pragnieniem jest, abyśmy naprawdę żyjąc i trwając w Chrystusie, abyśmy Go poznawali, abyśmy słyszeli Jego głos, abyśmy byli metabolicznie zmieniani na Jego obraz, abyśmy nie tylko umysły karmili, ale przez wiarę serca nasiąkali Nim, nasiąkali Jego naturą, nasiąkali Jego życiem i abyśmy poruszali się w wierze, wyrażali wiarę w stosunku do siebie nawzajem, tak aby Bóg mógł nam błogosławić, aby Bóg pomiędzy nami mógłby się przejawiać. Jak również moim pragnieniem jest, abyśmy służyli, usługiwali słowem, słowem w mocy i w mocy uzdrawiali, uwalniali, rozumiecie, demony wyganiali, a może nawet z martwych wzbudzali ten martwy świat, martwych ludzi, kochani. Gdziekolwiek się obrócę, tam jest po prostu jedno wielkie nieszczęście. Jak się z ludźmi rozmawia, to jeden płacz, jeden wielki lament. Ludzie w ogóle nie rozumieją, co się w ogóle dzieje dzisiaj na przykład na świecie. Nie wiedzą i nie rozumieją, co się z nimi dzieje. Oni nie rozumieją swojego stanu psychicznego, duchowego, też fizycznego. Oni nie rozumieją. Ludzie żyją jak te chomiki, które pędzą w kółko i myślą, że żyją. Są zapędzone, one są gonione na ubój, na śmierć. Ludziom się wydaje, że żyją, ale z Bożego punktu widzenia człowiek, który żyje w ciele, w zmysłach, który żyje po pogańsku, który żyje poza relacją z Bogiem, żyje jak trup. To jest niesamowite. To jest niesamowite, to jest straszne, to jest przerażające. I wiecie, moim pragnieniem jest to, aby po prostu nasiąkać Bogiem i być Jego naczyniem. Być takim naczyniem, które jest zmienione i które jest używane przez Niego. Naprawdę, tak się modlę. Może myślicie, że jestem pyszny, może myślicie, że jestem zarozumiały, może myślicie, że mi odbiło, że jestem niespełna rozumu. Okej, może i tak jest. Rodzina Jezusa też mówiła, że Jezusowi odbiło. Czytajcie Biblię, a zobaczycie to. Mówili, że, tak parafrazując, zwariował facet. Więc kochani, tam gdzie jest Chrystus, tam jest takie życie trochę nienormalne, a może nawet nie trochę, tylko zasadniczo nienormalne. Bo jeżeli żyjemy w tym, który pochodzi z nieba, no to i doświadczamy Jego pragnień, Jego myśli, Jego takiego funkcjonowania wewnętrznego, to pewnie, że będziemy odrzucani, będziemy usuwani Poganie nie będą chcieli z nami rozmawiać, ludzie religijni też nie będą chcieli z nami rozmawiać, ludzie, którzy są konserwatywni i są zatwardzeni w sercach swoich, umysłach swoich, też nie będą chcieli z nami rozmawiać. Będziemy praktycznie na marginesie. Oni będą chcieli uzdrowienia dostać od Jezusa, oni będą chcieli uwolnienia dostać od Jezusa, oni będą chcieli nie poznać Boga, ale dostać to coś, co On daje. To jest duża różnica, moi drodzy. Więc ja wolę poznawać Pana, ja wolę nasiąkać Bogiem żywym, chcę doświadczać tej rzeczywistości, o której Pismo Święte mówi. A Pismo jasno i wyraźnie mówi, że w miejsce Chrystusa poselstwo sprawujemy. Pismo jasno i wyraźnie mówi, że Bóg nas posłał, abyśmy uzdrawiali, abyśmy głosili, abyśmy wyganiali demony. Kochani, to jest nasze zadanie. Jezus tego dzisiaj sam nie zrobi. Bóg potrzebuje nas jako swoich naczyń, które są Jemu powierzone i poddane pod Jego wpływ, poddane pod działanie Jego ducha, poddane pod Jego wolę. Bóg potrzebuje nas, aby się przez nas wyraziła wola Ojca w imieniu Jezusa Chrystusa w mocy Ducha Świętego. I wiecie, i to jest ta odpowiedź, dlaczego rzeczy dzisiaj nie ma. Dlatego, że my mamy, jeszcze raz, łby pełne wiedzy. Natomiast może powiem inaczej, drogi słuchaczu kanału, ile minut dzisiaj się modliłeś? A ile minut wczoraj się modliłeś? Mogę pójść trochę głębiej, bo jeżeli już się modliłeś, to chciałbym się ciebie spytać, a czy byłeś w Bożej obecności? Czy modliłeś się o Boże sprawy, czy o swoje sprawy? O co się modliłeś? Kochani, ja myślę, że odpowiedzi dobrze znamy. Chciałbym spotykać na swojej drodze ludzi, chrześcijan, z którymi jak się spotykam, to rozmawiamy na tych samych falach, na tym samym poziomie. Chciałbym spotykać ludzi, którzy mówią, że żyją 10, 20, 30, 40, 50 lat w Panu i jak się ich spotyka, to czuć, że w sercu Jest tylko pragnienie poznania Boga i wyrażania woli Bożej tu na ziemi. Chciałbym spotykać się z ludźmi, którzy żyją relacją z Bogiem, którzy mają, dzisiaj się modlili i dostali coś świeżego od Boga, coś, czym mogą się ze mną na przykład podzielić. Moim pragnieniem jest też mieć każdego dnia coś świeżego od Boga, żeby móc przekazać jakiejś osobie coś ku zbudowaniu, ku uzdrowieniu, ku uwolnieniu, a być może ku zmartwychwzbudzeniu. Więc kochani, kim jesteśmy? Gdybym dzisiaj z wami usiadł przy stole, na jakiejś wycieczce, o czym byśmy rozmawiali? Co by było głównym tematem rozmowy, moi drodzy? Kanapka? Albo praca, jaką wykonujecie? Albo konto w banku? A może kolor samochodu, albo opony. Czy macie letnie, czy macie zimowe? A które są lepsze? A jaki olej do silnika używacie? A jakie macie ubezpieczenie? Kochani, jak ja patrzę na to wszystko, mi się płakać chce. Naprawdę coś we mnie pęka i naprawdę to jest wielka szkoda, bo powiem tak, przyjmujemy łaskę zbawienia, przyjmujemy nowy rodzaj życia do swojego wnętrza. To nie jest moc, to jest osoba. Przyjmujemy Chrystusa Jezusa zmartwychwzbudzonego jako życiodajnego ducha. I On pragnie, abyśmy Go znali, abyśmy byli w Jego obraz przemieniani. Kochani, jakbyście, jakby to powiedzieć, jak ja bym się zdematerializował i mógł, i wy byście mnie zaprosili do swojego wnętrza i wy się usuwali z życiem swojej duszy i pozwolili mi rozpakować się w was, to czy moje cechy zaczęłyby się w was manifestować? No prawdopodobnie tak. Więc, kochani, chodzi o osobę, o człowieka, który żyje. Jeżeli my przyjęliśmy Jezusa i kiedy tworzymy Mu właściwe warunki do wzrostu, to On jako to Słowo Boże, które pragnie wzrastać wzrostem, który pochodzi od Ojca, będzie w nas wzrastało. Kiedy mamy właściwe warunki w sercu, to to słowo zaczyna wzrastać. To jest osoba, moi drodzy. Powinniśmy więcej się chyba modlić. Powinniśmy więcej zabiegać, nie tylko się modlić, tylko modlić się zgodnie z wolą Bożą. Tak sobie myślę. Ja miałem taką sytuację, że kiedyś w pokoju stałem, modliłem się, rozumiecie, godzina, dwie i tam wiecie, Artur się modli. Natomiast nie było takich jakby nie osiągałem, że tak powiem, celu tych modlitw. I wiecie co? I był taki moment, gdzie chyba Ducha Świętego usłyszałem i powiedział: nie marnuj czasu, facet, nie marnuj czasu. Jeżeli już masz się modlić, jeżeli już masz czas na modlitwę poświęcać, to módl się zgodnie z wolą Bożą. Mocne słowa, ale prawdziwe słowa. Nie chodzi o to, aby się modlić. Chodzi o to, aby modlić się zgodnie z wolą Bożą. Skoro Chrystus Jezus jest w nas, skoro w Chrystusie Jezusie mamy już wszystko, skoro żyjemy i trwamy w Nim, skoro to, co do Ojca należy w Chrystusie Jezusie, również należy do nas i z taką świadomością stajemy do modlitwy, to jak nasza modlitwa wygląda? Czy będziemy prosili jami moje? Będziemy prosili na sposób pogański? Co znaczy modlić się zgodnie z wolą Bożą? Co znaczy modlić się modlitwą Chrystusa Jezusa? Tak jakby to On teraz, tu i teraz był, jakby był we mnie, skoro w Nim trwam, skoro usta otwieram, to chciałbym, pragnąłbym, aby ta modlitwa, którą do Ojca zanoszę, była modlitwą Syna Bożego w Jezusie Chrystusie. Czy ja tu będę modlił się o olej w silniku, czy ja będę modlił się o rodzaj samochodu, o kasę, o pracę, nie wiem, o powodzenie, o szczęście, a może o uczynki, dzięki którym byłbym dalej zbawiany albo zbawiony. Kochani, trochę sobie żartuję, natomiast prawda jest taka, że kiedy do Ojca przychodzimy w imieniu Jezusa, to kiedy mamy tą świadomość, że tu już nie my stoimy, ale przychodzimy do Ojca w Chrystusie, nie we własnych osobach, ale w Nim, to nasza modlitwa powinna się zmienić. Tak sobie myślę, prawda? O co by się dzisiaj Jezus modlił? Drogi bracie, droga siostro, spróbuj dzisiaj tak stanąć, pójść do domku, stanąć przed Ojcem Oczywiście w Chrystusie Jezusie. Więc drogi Bartku, nie módl się dzisiaj w imieniu Bartka. Krysiu, nie módl się w imieniu Krysi. Arturze, nie módl się w imieniu Artura. Ale trwając w Chrystusie, wyobraźmy sobie taką sytuację, a może uwierzmy w to w końcu, że to już nie my stoimy przed Ojcem, tylko stoi w łasce udzielonej nam Chrystus Jezus. I teraz zacznijmy się, moi drodzy, modlić. Czy Jezusowi czegokolwiek brakuje? Czy Jezus będzie modlił się o zwycięstwo? Czy Jezus będzie modlił się o braki, o potrzeby swoje? Kochani, to są ciekawe pytania. Stańcie tak, naprawdę proponuję wam stanąć do modlitwy z taką świadomością, że teraz stoicie w tożsamości Jezusa. Panie Jezu, pokaż, o co byś się <laughs> modlił. Mamy być Jego myśli, Jego umysłu. Mamy wyrażać pragnienie Chrystusa w sercu, tak? Mamy Jego wyrażać. Więc, kochani, przyoblekamy Chrystusa, żyjemy w Chrystusie, żyjemy dla Chrystusa i myślę, że tu są, kochani, odpowiedzi, bo być może mamy wiedzę o tym wszystkim, tylko pytanie jest, jak z praktyką. Jak jest z praktyką, moi drodzy? Dlaczego jest tak, że ja w lesie się cieszę i raduję, a kiedy jest wieczerza w kościele, to kiedy Biblia mówi, że wieczerza powinna być z radością, z weselem w sercu spożywana, to kiedy jest czas wieczerzy, to głowa w dół, ludzie stoją jak skazańcy, jak niewolnicy, zero radości, jedna wielka deprecha. I powiem wam szczerze, coś tu jest nie halo, prawda? Coś tu jest nie halo, bo to nie pasuje do Słowa Bożego. To nie pasuje do Słowa Bożego. Zamiast wśród wierzących zarażać się radością w Panu, pasją dla Pana, życiem w Panu, nie wiem, zamiast wśród wierzących dostawać słowo Pana, słowo od Pana, czy ludziom usługiwać też w taki sposób, to człowiek idzie, jakiś system odbębni i żyje tak, jak żyje. Kochani, i to jest naprawdę smutne, że o przebudzeniu, o cudach, o znakach, o uzdrowieniach, o zmartwychwzbudzeniach Możemy czytać w książkach. Oto tu jest przebudzenie, oto tam jest przebudzenie. A u nas, no cóż, jak zawsze, syf, kiła i mogiła. Ach, mam taki bunt na to wszystko. Chcę zmian, kochani. Chcę żywego Boga i chcę przebudzenia w swoim sercu, chcę przebudzenia w swoim domu, chcę przebudzenia wśród ludzi, wśród wierzących i chcę też relacji z ludźmi niedoskonałymi, z ludźmi, którzy tak jak ja, pragniemy, jak z żoną, pragniemy i chcemy poznawać żywego Boga. Takich samych ludzi szukamy. Ludzi może głupich w oczach tego świata. Tak jak mówię, ludzi słabych, ludzi często porozbijanych w życiu, ludzi, którzy są z wielkimi potrzebami. Ale kochani, nie latamy po świecie, nie szukamy rzeczy w świecie, ale to wszystko, te wszelkie potrzeby, to pragnienie poznania Boga, wszystko, wszystko, wszystko inwestujemy po prostu w Boga. To wszystko mamy w Bogu i my o tym wiemy, więc róbmy to. Szukamy takich ludzi, z którymi możemy być jednego serca, jednej duszy, po prostu <laughs> karmić się Chrystusem, doświadczać żywego Chrystusa, wzrastać w Chrystusie Jezusie. Ja nie chcę mieć nic do czynienia z ludźmi, którzy są w maskach. Jedno w kościele, a drugie poza kościołem. Nie interesuje mnie to. Kochani, osobiście życzę Wam Bożego błogosławieństwa w Chrystusie Jezusie właśnie. Ja nie życzę Wam błogosławieństwa w świecie, w rozumieniu tego świata. Życzę Wam i sobie i mojej rodzinie błogosławieństwa w rozumieniu woli Bożej do naszego życia. Dziękuję Wam za uwagę, dziękuję Wam, że poświęciliście ten swój cenny czas na wysłuchanie tego, co mam w sercu. Wiem, że tylko czubek góry lodowej poruszyłem, ale wiecie, ważne, żeby szukać Pana, żeby karmić się Panem, żeby Go spożywać, żeby żyć Jego życiem, żeby być zbawianym przez życie Jego. To jest najważniejsze. A resztę Bóg powiedział, ja się tym zajmę, bo ja jestem głową waszą. Amen, moi drodzy.